Witam w nowym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na najprostszy włoski makaron, czyli po prostu pasta fresca. Taki klasyczny przepis to jest sto gram mąki, jedno średnie jajko. Jedni dają sól, oliwę. Kiedyś praktykowałem, na dłuższą metę lepiej dać tą sól do wody. Sól nie wysusza tak wtedy bardzo makaronu i jeśli nie gotujemy go w przeciągu godziny, to na pewno wytrzyma nam dłużej. Będzie w konsystencji podobnej jak ten, który można kupić sobie w Lidlu, w Biedronce, popakowany próżniowo. Tak wygląda moja maszynka. Zaraz ją pokażę z góry. Ma jedną, że tak powiem, nadstawkę dodatkową, w której można kręcić makaron nitki. Na drugiej można kręcić tagliatelle. Papardele można zrobić w bardzo prosty sposób, bez, że tak powiem, używania żadnych nakładek. Wystarczy potem sobie poskładać po prostu ciasto i odpowiednio je, że tak powiem, pokroić na taką długość, grubość, jaką chcemy. Ciasto w przekroju wygląda mniej więcej tak. Zbytnio się tym nie przejmuję, że jest do końca nieroz-, niewygniecione, ponieważ większość pracy, która teraz będzie zrobiona, wychodzi tutaj. I ja w ten sposób dokręcam, że tak powiem, swoje ciasto. Wszystko mi się rusza. O, tu mamy mąkę semolinę. Możecie zobaczyć, jakiej jest grubości. Wygląda troszkę jak mąka kukurydziana.
Specjalnie używam tej mąki jako podsypka pod pizzę, do, kręcę na tym ciasto i ciasto się tak troszkę lepiej ślizga na niej i taka fajna skorupa się tworzy. Po wypieku jest takie bardziej chrupiące na brzegach. Nie pali się tak mocno również w piecu. I łatwiej nasuwać pizzę na łopatę. Semolinię z dwóch stron, żeby po prostu nie kleiło mi się do rolek, i systematycznie zmniejszam sobie szerokość pomiędzy rolkami. Tak wygląda gotowy makaron. Troszkę nieposklejany, ale musiałem go porozkładać na, jak to się mówi, na takie warkoczyki, bo musiałem porozrywać te warstwy jedno od drugiego. I to jest duży minus, ale no, jak widać, chociażby tutaj nie do końca się porozciągało, więc musiałem to porozrywać ręcznie. A tak wygląda moja maszynka. Jak mówiłem, to mamy pokrętło od siedmiu do jeden na tagliatelle i na nitki.